Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zanim zaczniemy, chciałbym wam zabrać minutkę na podziękowanie za nasz wspólny zozolowy konkurs. Jeśli jeszcze nie oglądaliście odcinka z wynikami waszych projektów, zapraszam do karty. Udało mi się wybrać jedną z waszych prac i odzwierciedlić ją na prawdziwej konsoli. I mimo iż nasz konkurs już się zakończył, Zozolowa Loteria, w której możecie wygrać konsolę PlayStation 4 Pro i bony do PlayStation Network, nadal trwa. Wystarczy, że zachowacie paragon po kupieniu Zozoli i weźmiecie udział w losowaniu na stronie www.promocjazozole.pl. A wy próbowaliście już swoich sił? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem lecimy z kolejnym odcinkiem z wszechstronnej serii o Minecraft. Będzie ciekawie, zapraszam do oglądania. Odległe lądy zniknęły ze świata Minecrafta 8 lat temu. Wraz z nadejściem aktualizacji Beta 1.8 granica naszej mapy nigdy nie wyglądała już tak imponująco. Ten niezwykle zbagowany teren zaczynał generować się na 12-milionowej kratce. Wyznaczał granice mapy i był błędem generatora świata. Dziś odległe lądy powracają do Minecrafta przy wsparciu modyfikacji i najnowszej wersji gry. Sprawdźmy, jak wyglądają. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry. Cześć, nie witam się z tobą, tylko z widzami. Cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft, w którym doskonale wiecie, co się będzie dzisiaj działo i co będziemy robić, ponieważ widzieliście już wstęp do filmu, ale panie i panowie, trafiłem tutaj na taką ładną wioseczkę, która nie jest taką zwykłą wioską, ponieważ ma niezwykłego sąsiada. Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku, w którym zaprezentuję wam pewien powrót do przeszłości. Myślę, że będzie to dość nostalgiczny widok. Uwaga, 3, 2, 1. Proszę bardzo, odległe lądy wracają do Minecrafta i to w jakim stylu? No cóż, panie i panowie, myślę, że jest to naprawdę niesamowity widok, który do dzisiaj cieszy oko. Odległe lądy, które zniknęły w 2011 roku, no i powracają dziś w 2019, czyli po 8 latach w Minecrafcie 1.14.3. Dokładnie tak, więc słuchajcie, wszystkie Najnowsze bloki z najnowszych wersji gry znajdziecie w tym oto tajemniczym terenie, do którego teraz się wybierzemy. No cóż, powiem wam, że jak tylko zauważyłem tę modyfikację, no to powiedziałem sobie, że muszę ją nagrać. No kurczę, fajnie byłoby wrócić do odległych lądów i zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Czy coś się zmieniło? Ta trawka tutaj bardzo dziwnie zbagowana jest, ale widzę, że z odległości ona się tutaj po prostu baguje. No i słuchajcie, odległe lądy w Minecrafcie zaczynające się na 12-milionowej kratce. Dokładnie 12 550 820 bloków zniknęły w becie 1.8, jeszcze w becie 1.7.3 były, ale niestety później przez kilka, kilka, kilka osób zostały usunięte. Z tego co wiemy, Notch chciał je zatrzymać po prostu w Minecrafcie, ale Jeb po prostu zdecydował się je usunąć. No cóż, odległe lądy były w sumie bugiem, tak? Zobaczcie, teren ten generował się rzeczywiście bardzo, bardzo daleko od miejsca spawnu. No i myślą, że twórcy po prostu nie przewidzieli tego, że ktoś będzie w stanie tutaj dotrzeć. Generator map po prostu tutaj się psuł, glitchował, no i sami widzicie, jakie tereny nam tutaj wyczarował. No był to naprawdę głośny temat jeszcze w 2011 roku na moim kanale, kiedy nagrywałem wam film o świecie widmo. Jeśli nie wiecie dokładnie wszystkiego o odległych lądach, to zapraszam do tego materiału, ponieważ tam dowiecie się wszystkich tak naprawdę oficjalnych informacji o tym dziwacznym terenie. No to jest modyfikacja, która po prostu dodaje te odległe lądy, więc nie wszystko musi działać tak jak w oryginale. Zobaczcie, tutaj odległe lądy pochłonęła, no i no odwrotnie, odległe lądy pochłonęły wioskę, dokładnie, ale tak czy inaczej w tych odległych lądach również generują się struktury. Więc jeśli szukacie naprawdę oryginalnego świata do Minecrafta Survival, no to myślę, słuchajcie, że naprawdę trafiliście nieźle do tego materiału, ponieważ przygotowuję dla was mapeczkę, która będzie takim wycinkiem świata tych odległych lądów, no i po prostu będziecie mogli tutaj na nich zagrać. Jest to niestety wymagająca mapa, ponieważ wszędzie sypie się tutaj piasek, żwir oraz aktualizuje się, jak widzicie, woda, więc niestety możecie spotkać tutaj dość spore, no spore lagi. Im dalej pójdziecie, tym będzie jeszcze gorzej, ale tak czy inaczej, no zobaczcie, jak to wygląda. Dzisiaj pokażę wam przyległe odległe lądy, nieprzyległe odległe lądy. Polecimy sobie do kresu, w którym nigdy nie widzieliśmy tak naprawdę odległych lądów, oraz do Netheru. Tak, w kresie również są. Mam takiego dziwacznego skina z poprzedniego odcinka, zapomniałem go szczerze mówiąc zmienić, ale słuchajcie, sprawdźmy, co w tych odległych lądach się znajduje. Polecimy sobie tam i zobaczymy, jak to wygląda. No jest tu niestety dość ciemno, więc jest to naprawdę trudny świat do przetrwania. Myślę, że naprawdę nieźle nadaje się na jakąś serię Minecraft Hardcore, gdzie po prostu chodzilibyśmy po tych odległych lądach i no musielibyśmy rzeczywiście tutaj w jakiś sposób przetrwać. Oczywiście potwory się tutaj generują, zobaczcie, mamy tutaj creepery, mamy tutaj zombiaczki.
No i ciemno tak naprawdę jest na tych najwyższych warstwach po prostu tego świata. Możemy polecieć jeszcze wyżej i oczywiście będziemy na samym szczycie, więc to byłoby dobre miejsce na zbudowanie domku, chociaż z drugiej strony jest tutaj taki myk, że te odległe lądy, zobaczcie, generują się do samej góry mapy. Czyli na samej górze nie zbudujemy, nie położymy nawet bloku, ponieważ będziemy na wysokości 256, no ale pokażę wam zresztą, jak to wygląda z bliska. No tutaj jest już znacznie więcej światła, więc ten teren jest troszeczkę bezpieczniejszy, prawda? No ale tutaj moglibyśmy jeszcze gdzieś domek wybudować, ale zobaczcie, w tym miejscu nie możemy już kłaść żadnych bloków, ponieważ jesteśmy na maksymalnej wysokości mapy. Co ciekawe, cały czas w Minecrafcie nie palą się moby, jeśli są na maksymalnej wysokości. Myślałem, że zostało to naprawione, ale jak widzicie, tutaj zombiaki sobie bez problemu chodzą w dzień i nic się im nie dzieje. Więc cóż, tak wyglądają, słuchajcie, te odległe lądy. Dzielą się one na kilka rodzajów. Myślę, że warto to przypomnieć, ponieważ myślę, że ten drugi rodzaj odległych lądów jest ciekawszy do gry na survivalu. Ale fajny teren, zobaczcie, jak to jest wysokie. Okej, tutaj zobaczcie, mamy takie pionowe słupy skalne, tak? I co gdzie niegdzie mamy dziury, no ale możemy tutaj zauważyć, że to jest wszystko tutaj jakoś elegancko połączone i mamy po prostu jakieś wolne przestrzenie. Te odległe lądy zaczynają się na kratce 12 milionach 550 820. Weźmy sobie tutaj, wpiszmy te same, słuchajcie, koordynaty i będziemy tak naprawdę na rogu mapy. I to, co jest ważne w tym wszystkim, to zobaczcie, że te odległe lądy dzielą się na przyległe do mapy, czyli zobaczcie, tutaj mamy kres tak naprawdę mapy, 12 milionów. Wiem, że kres jest na 30 milionach kratek, ale pamiętajcie, że odległe lądy zaczynały się już generować na 12 milionach jeszcze w tych starych betach, nie? No i zobaczcie, tutaj mamy przyległe odległe lądy, które właśnie generują te pionowe, dziwaczne słupy skalne, a tutaj mamy nieprzyległe, które tworzą takie piętra. I to wygląda naprawdę niesamowicie. Ja sobie wezmę tutaj jakiś Night Vision, czekajcie, pyk, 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 Night Vision elegancko, ładnie. No i zobaczcie, zobaczcie tylko na ten teren, co tutaj się dzieje, jak to wygląda. No mamy ogromne, otwarte przestrzenie, myślę, że na survival naprawdę to się wszystko elegancko nadaje. To jest dziwaczne, zobaczcie, tutaj po skosie się coś generuje. Mega dziwna sprawa i odchodzi to chyba idealnie od skosu mapy. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem, ale pamiętajcie, że to jest modyfikacja, więc może być tutaj dużo, dużo, dużo innych rzeczy niż w oryginalnych odległych lądach. No ale tak czy inaczej, zobaczcie, ogromne otwarte przestrzenie. Niestety latam na Night Vision, więc wszystko widzę. Bez tego byłoby tutaj strasznie ciemno. No ale ten teren jest tutaj strasznie, strasznie dziwaczny, no. Kurczę, no aż się zachęciłem, żeby zagrać tutaj na hardkorze, naprawdę. Na takiej mapeczce. Weźmy sobie Game Mode Spectator, ok, i zobaczmy, jak to wygląda wyżej.
Czyli tutaj, gdzie to słońce może wpadać tak naprawdę. Zobaczcie, patrzcie, jakie tutaj są dziwaczne tereny. No tutaj rzeczywiście można chodzić i myślę, że byłoby całkiem jasno. Patrzcie tylko na to, zobaczcie na tę wioskę, jakie super. O kurde, ale kozacki teren. Ha! Okej, no fajne, słuchajcie, mega, mega fajna sprawa. Tak jak wam mówiłem, na tych terenach generują się struktury, ale mogą być one zgliczowane. Dla przykładu możemy teleportować się na 13-milionową kratkę. Czekajcie. Pyk, okej, dobra, weźmy sobie tutaj 13 milionów może z tej strony. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Im dalej tak naprawdę się teleportujemy, tym gorzej tutaj z optymalizacją Minecrafta. Choć bariera mapy na 30-milionowej kratce w tej modyfikacji została zniesiona, możemy teleportować się dalej niż 30 milionów kratek, no to niestety bugi się tutaj pojawiają, wielkie lagi, nie wiem do końca dlaczego, myślę, że są to po prostu ograniczenia już kodu Minecrafta. Ogólnie fajny teren nam się tutaj wygenerował, patrzcie. Dobrze, i tutaj zobaczmy, sprawdźmy locate, na przykład forteca. Zobaczmy, czy tutaj będzie. No niestety, fortece tutaj najwyraźniej się nie generują, ale coś może innego. Mansion również będzie miało duży problem, ponieważ jak już się wygeneruje, to bez budynku, tylko ewentualnie po prostu z potworami, które powinny generować się w tej strukturze, więc niestety, ale chyba mamy jakiegoś ogromnego laga, widzicie, teleportowaliśmy się już gdzieś dalej i mamy spory problem. Dobra, mamy tutaj, zobaczcie, mansion. Spróbujmy się do niej teleportować. Zobaczmy, czy coś tutaj się znajduje. Ja już to testowałem i niestety zakończyło się to niepowodzeniem. Tak, jak widzicie, mamy tutaj tylko windykatorów, mamy tutaj tylko potwory i niestety nie ma tutaj tej całej willi, tak? Tych pillagerów. No szkoda, szkoda, szkoda. Ale tak czy inaczej możemy natrafić na wioski. Jak będę dla was przygotowywać tę mapeczkę, no to postaram się wkleić te struktury, żebyście po prostu mogli je sobie eksplorować. No i fajne jest też to, że śmiga to naprawdę na Minecrafcie 1.14.3. No bo kurczę, mamy tutaj wszystkie bloczki, które możemy wykorzystać. No i bardzo oryginalny świat survival do gry. Myślę, że prędko się nie znudzi, ponieważ te tereny no są naprawdę niesamowite. I myślę, że warto zacząć grę gdzieś tutaj, zobaczcie, na rogu tak naprawdę tej mapeczki, żeby mieć dostęp do przyległych i nieprzyległych odległych lądów. No dobra, słuchajcie, polecimy sobie teraz do Netheru. Zobaczmy, jak wyglądają te odległe lądy w Netherze. Myślę, że nie będzie to duże zaskoczenie, ponieważ spodziewamy się, jak wyglądają. Chyba że nie oglądaliście rzeczywiście moich wcześniejszych filmów. Okej, obsydian, lecimy, pyk, pyk, pyk. Pięknie, ładnie, elegancko. Kładziemy tutaj portal. Oj, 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 mam 30 klatek, słuchajcie. Coraz, coraz mniej mam tych klatek na sekundę. Mam nadzieję, że jak polecimy do Netheru, to to wszystko się troszeczkę naprawi. Okej. Czekajcie, teraz zrespimy się pewnie w normalnym Netherze, bo jak zapewne wiecie, Nether jest ośmiokrotnie mniejszy, dokładnie tak. Okej, pyk i lecimy, słuchajcie, myślą, że znowu na róg sobie polecimy. Czyli na te o nie na te koordynaty.
Czekajcie, czekajcie, tutaj, dokładnie tak. No i zobaczmy, jak to wygląda. No oczywiście, że odległe lądy się generują, jak żeby inaczej, słuchajcie. Myślę, że to też wygląda tutaj naprawdę ciekawie. Patrzcie, jesteśmy na rogu, czyli tutaj mamy te pionowe słupy skalne, tak, już się nauczyłem, tak już to nazwałem, więc tak mówię. A tutaj mamy te nieprzyległe chyba odległe lądy. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj chyba to jest. Wait, tutaj się zaczynają, tak? Okej, czyli tutaj jesteśmy na jakiej kratce już? Ho. Tutaj jesteśmy w tych odległych lądach. Game Mode Spectator sobie weźmy jeszcze, zobaczmy, może tak będzie nam się lepiej latało. I zobaczmy, czy Bedrock jest cały. Tak, Bedrock jest cały. Okej, więc tutaj Bedrock działa bez zarzutu. Tutaj zobaczcie, mamy te nieprzyległe odległe lądy i mamy odsłonięty Bedrock, okej. No wygląda to dość niecodziennie. <laughs> Haha. W porządku. I tutaj zobaczcie, będziemy mieli te otwarte przestrzenie. No to wygląda jak zwykły nether, prawda? Ale wiecie, co jest fajne? Ten nether wygląda naprawdę spoko. Zobaczcie, mamy tutaj tak jakby piętra, tak? W tym netherze i tak rzeczywiście według mnie powinien wyglądać nether. Bo jest to mimo wszystko bardzo mocno, mocno, mocno upchnięty. Mamy tutaj bardzo dziwaczny teren w netherze, tak czy inaczej. Ale tutaj mamy jakieś sensowne piętra i to wygląda, myślę, całkiem okej. Na każdym piętrze w sumie mogłoby się znajdować coś innego, prawda? Jakiś inny biom, czy nie wiem. Okej, dobra, teraz trochę odpływam, więc myślę, że to jest temat na inny odcinek. Ale odległe lądy wyglądają naprawdę spoko. Mamy tutaj również fortecę, więc będzie co zwiedzać. Ale tak czy inaczej chyba nic specjalnego. Nic, nie oczekiwałem niczego więcej tak naprawdę od tych terenów. Wygląda to okej po prostu, ale szczęka po prostu nie opada. To, czego, słuchajcie, jeszcze nie widzieliśmy tak naprawdę. Co tutaj są takie, zobaczcie, duże przestrzenie Soul Sanda i Gravelu? Fajnie to wygląda w sumie. To, czego jeszcze nie widzieliśmy, to uwaga, odległych lądów w kresie i myślę, że to może być interesujące. Weźmy sobie tutaj, oho, dobra, zespawnowały nam się tutaj gasty gdzieś dookoła i nam płaczą. Dźwięki kota słyszymy. Wiecie, że gasty tak naprawdę, te dźwięki gasta to są dźwięki kota. Notch nagrywał swojego kota i po prostu przerobił w jakiś sposób te dźwięki. No dziwna sprawa, nie? Okej, dobra, słuchajcie, i lecimy do kresu. No i uwaga, gdzie się zrespimy? Gdzie się zrespimy? Zrespiliśmy się również na 12-milionowej kratce. Okej, a dlaczego nie na środku? A to dziwne. Dobra, i uwaga, sprawdzamy tutaj róg. Pyk. No i słuchajcie, jesteśmy. Zobaczcie, tutaj mamy normalną wyspę w kresie i odległe lądy, których no jeszcze nie widzieliśmy tak naprawdę, bo nigdy nie było takiej możliwości nawet. W becie 1.7.3 jeszcze nie było po prostu kresu. No i proszę bardzo, możemy sobie do takiego kresu wskoczyć i mamy również dziwaczny i zbagowany teren. Cóż, słuchajcie, modyfikacja naprawdę godna polecenia. Jeśli ktoś z was szuka rzeczywiście oryginalnego świata do zagrania na survivalu, no to może spróbować swoich sił. Jak taka rozgrywka by wyglądała? No szczerze mówiąc, nie wiem, nie próbowałem, nie grałem, ale myślę, że rzeczywiście na hardkorze będzie to naprawdę spore wyzwanie. Tym bardziej, że jest tutaj bardzo, bardzo ciemno niestety. No ale cóż, myślę, że koks gracze sobie tutaj bez problemu poradzą. Możecie potraktować to jako takie małe wyzwanie. Spróbujcie, słuchajcie, zagrać sobie na tych odległych lądach.
Modyfikacja działa na specjalnym modloaderze, nie jest to Forge, jest to, kurczę, jak to się nazywało, może tutaj mam Fabric Loader, dokładnie na górze, zobaczcie, możecie przeczytać. I niestety, żeby wgrać tego jednego moda, musicie zainstalować 4 różne modyfikacje. Instaluje się ten Fabric Loader tak samo jak Forge, czyli pobieracie, odpalacie z Javy i po prostu możecie go zainstalować, jeśli macie taką wersję Minecrafta zainstalowaną jako podstawę, więc w opisie znajdziecie również poradnik, jak tego moda zainstalować. No cóż, słuchajcie, zrobiliśmy sobie taki powrót do przeszłości mały, co? Te odległe lądy zniknęły naprawdę dawno temu. Pamiętam, jak wstawiałem film, jak wielki jest Minecraft i rzeczywiście ten film był niezwykle popularny. Jest to chyba jeden z najpopularniejszych filmów na moim kanale. No i fajnie rzeczywiście mimo wszystko do tego wrócić. No najlepszym widokiem... Zobaczcie, jeszcze jedna rzecz, taka ciekawostka przy okazji. Mam trójwymiarowe liście. Wiecie jakim sposobem? Bardzo prostym sposobem. Wystarczy wgrać Resource Pack Better Leaves i po prostu dodaję do liści takie po prostu malutkie, malutkie jakieś jeszcze teksturki dodatkowe. Więc ten Resource Pack również będziecie mieli w opisie, jeśli będziecie ciekawi. Działa to w taki sposób jak Better Foliage, modyfikacja, która nie jest dostępna na Minecrafta 1.14 niestety. A miło mieć takie ładniejsze liście w Minecrafcie, więc w opisie również znajdziecie link do tych teksturek. Taki gratis ode mnie tutaj po prostu. No dobrze, słuchajcie, polecimy sobie jeszcze raz na odległe lądy. Zobaczymy, jak one się prezentują. Może z jakiegoś fajnego widoczku tutaj. No cóż, no robią wrażenie takie samo jak kiedyś. No i szkoda, że to rzeczywiście zostało usunięte. Miało taką iskrę po prostu jakąś magiczną w sobie ten teren. No wyglądał naprawdę niesamowicie. Czasami bagują się tutaj potwory z daleka, ale one szybko się ogarniają, po prostu jak się generują, jak się pojawiają na mapie, to no jakieś dziwne kształty tutaj przybierają, ale później już jest ok. No dobrze, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Myślę, że fajnie było wrócić do odległych lądów i fajnie też, że taka modyfikacja powstała. Każdy z was może ją sobie zainstalować na prawie najnowszej wersji Minecrafta, na 1.14.4. Chyba tej modyfikacji niestety nie ma, ale w opisie dorzucę po prostu informację, jeśli rzeczywiście pojawi się jakaś aktualizacja, bo najnowszą wersją, no mimo wszystko jest 1.14.4, prawda? No dobrze, czy coś jeszcze powinienem wam o tym wszystkim powiedzieć? A no tak, że jeszcze została zniesiona ta bariera, ta granica mapy, tak? Ta 30-milionowa granica mapy, więc słuchajcie, spróbujmy teleportować się na koordynaty TP małpa player 32 milionów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Weźmy tutaj 100 i na przykład 100. I gdzieś tutaj niedaleko powinny te odległe lądy się kończyć. Tak naprawdę, bo one mają swój koniec, ale kiedyś się kończyły na 32-milionowej kratce, ale teraz chyba... O tak, teraz ciągną się znacznie, znacznie, znacznie dalej pewnie. Gdzieś do miliardowej kratki. Okej, patrzcie, jaka dżungla tutaj nam się zrespiła fajna. No super, słuchajcie, można tutaj znaleźć naprawdę fajne tereny.
Okej, chyba mamy jakiegoś ogromnego laga, chociaż nie, krowy się ruszają. No dobra, słuchajcie, jesteśmy na 32-milionowej kratce, to może tepnijmy się w takim razie na miliardową kratkę. Zobaczmy, jak to wygląda. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tak? Dobrze wpisałem 9 0 miliard, prawda? No i zobaczcie, jesteśmy na miliardowej kratce w Minecrafcie. No jak widzicie, wszystko jak na razie ładnie po prostu śmiga. Okej. Aha, chyba mamy tutaj bug z oświetleniem, tak mi się wydaje, ponieważ wiem, że od jakiejś tam liczby koordynatów oświetlenie po prostu w Minecrafcie przestaje działać. Zobaczcie, mamy tylko oświetlone górne bloki, a tutaj jest ciemno, ale żeby to potwierdzić, to sprawdźmy mimo wszystko. Oho, dokładnie, patrzcie, mamy dzień, a tutaj po prostu nie ma oświetlenia, więc no tutaj już nie warto grać, ponieważ nic tak naprawdę nie zobaczycie. I pytanie tylko, czy to oświetlenie działa w taki sposób, że go nie widzimy, czy rzeczywiście nie działa i mogą się tutaj respić potwory. No nie wiem, szczerze mówiąc, tego nie testowałem, ale jest to też ciekawa, ciekawa sprawa. Możemy zobaczyć, no nigdy nie byłem na miliardowej kratce, słuchajcie, no. No to może 10-miliardowa kratka, okej, tepamy się, ale mnie tu lagi dopadły. No i słuchajcie, Minecraft mi się chyba zwiesił. O kurde, dobra, mam kręcące się kółeczko Windowsa. Zaraz mi tutaj wyleci jakiś blue screen czy coś podobnego. Nie, no bez przesady, Minecrafta mi tylko skreszuje, więc słuchajcie, no nie można przesadzać. Tak jak wam mówiłem na początku materiału, im dalej po prostu lecicie w głąb odległych lądów, no tym gorzej, tym gorzej i po prostu wszystko tutaj się psuje, glitchuje i Minecraft wam całe wywali, więc... No dobra, słuchajcie, pora kończyć ten materiał, więc dziękuję wam za oglądanie. Fajnie było wrócić do odległych lądów tutaj, zobaczyć, jak to wygląda. Myślę, że warto będzie nagrać jeszcze z tego terenu kilka odcinków, bo mimo wszystko no jest to jakaś taka ikoniczna, ikoniczna rzecz w Minecrafcie, w starym Minecrafcie, która zniknęła w 2011 roku, a została zapamiętana tak mocno przez nas, przez graczy, że warto po prostu jeszcze tutaj kilka razy do tego miejsca wrócić. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach. Szykuję dla was jeszcze taką kompilację, topkę 10 najlepszych modyfikacji dla Minecrafta 1.14.4. Wysłaliście mi naprawdę sporo modów na karcie społeczność, więc już niedługo pojawi się taki materiał. I co? No i słuchajcie, i to tyle. O Minecraft na krawędzi opowiem wam w innym odcinku albo po prostu na karcie społeczność, bo też dużo się dzieje. Dobrze, dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!